Na 20 lutego planujecie protest na targu. Przeciwko czemu protestujecie?
Przeciwko wysokim opłatom, gdyż metr kwadratowy na placu targowym, gdybyśmy chcieli stać 26 dni w miesiącu, powiedzmy, tak jak to się odbywa w innych lokalach, wychodzi 148 zł 50 groszy dokładnie.
To jest dużo za dużo?
To jest dużo za dużo, gdyż uważamy, że czynsze na mieście wychodzą dużo, dużo mniej, czyli tak jak żeśmy się dowiedzieli nieoficjalnie, jest to 23 zł netto. Próbowaliśmy rozmawiać, było na komisji prawa bodajże przez pana przewodniczącego Wronę zapowiedziane, że namioty, jeżeli będą wykorzystywane do zadaszenia, nie będą, zobaczymy jak będzie wyglądać. Czyli w naszym mniemaniu odbieraliśmy to tak, że nie będą naliczane zadaszenia, które mamy w celu zabezpieczenia naszego towaru. Puszczamy syrenkę delikatnie, żeby nie było za głośno. Zaprosiliśmy przewodniczącego Rady Miasta z radnymi do spotkania na rozmowy i pana prezydenta i chcemy porozmawiać, żeby nam wytłumaczył, dlaczego jest tak wysoka stawka za 1 metr kwadratowy za kawałek kostki brukowej, bo tu warunków jako takich to nie ma do handlu. Gdy chcemy wystąpić jako Stowarzyszenie Kupieckie o opłatę stanowiskową, tylko żeby to zrobili powiedzmy opłatę taką rozsądną, typu Lędziny, 18 zł jest za stanowisko, 9 metrów kwadratowych. Chełmek jest 3 zł bodajże za metr kwadratowy, no a u nas jest to 100%, a nawet 200 bym powiedział więcej, bo przykładowo Lędziny 9 metrów kwadratowych zajmowanej powierzchni jest opłata 18 zł, a u nas za tą samą kwadraturę wychodzi 58.
Regulamin, który był uchwalany przez Radę Miasta bodajże w listopadzie w ubiegłym roku, był poprzedzony rozmowami i dyskusjami z kupcami i staraliśmy się wypracować takie zapisy tegoż regulaminu, żeby były odpowiednie dla jednej i dla drugiej strony. Wydawało nam się, że to jest uzgodnione. Natomiast dzisiaj słyszymy, że problem jest w definicji stanowiska, a przecież to podlegało wzajemnym uzgodnieniom. Rzeczywiście czas jest pewnie trudny, zwłaszcza miesiąc styczeń i luty są dla wszystkich bardzo trudnymi miesiącami. My, widząc pewne problemy, na rok 2014 nie dokonaliśmy korekty w opłacie targowej. Ta opłata pozostała na niezmienionej wysokości, czyli z roku 2013 i w ten sposób chcieliśmy wyjść naprzeciw oczekiwaniom właśnie kupców. W rozmowie z jednym z kupców około 3 tygodni temu prosiłem, żeby kupcy złożyli propozycję i chciałem, żebyśmy do tego tematu właśnie w ten sposób podeszli. No, z informacji, które mam, Wynika, że takiej propozycji nie ma na dzień dzisiejszy. Myślę, że władze miasta się tam pojawią. Nie wiem, czy to będę ja, czy to będzie pan prezydent, ale na pewno tam będziemy, bo uważamy, że trzeba po prostu rozmawiać i trzeba próbować znaleźć właściwe stanowisko odpowiadające jednej i drugiej stronie.
Bardzo mało jest teraz sprzedających tych, a po prostu no nie ma tego towaru. Co jest takie, co chodliwe jest, to tego nie ma, a takie są tylko rzeczy.
A ceny?
O, ceny są obłędne, naprawdę. <laughs> Że aż strach na emerytkę to naprawdę tego.
A
No ale człowiek, no, co musi kupić, to musi, nie?
Coraz mniej ludzi przychodzi na plac targowy w Oświęcimiu, bo my coraz mniej wystawiamy towaru, a wystawiamy dlatego mniej towaru, że każde dodatkowe wystawienie poza wyznaczony metr przed mój pawilon handlowy wiąże się z dodatkową opłatą 6,30 za metr kwadratowy, więc ja jakbym chciał tutaj wyeksponować towar powiedzmy na przestrzeni 3-4 metrów, to miesięcznie wzrasta mi ta opłata no 400-500 zł. No, styczeń, luty, marzec zawsze było najgorszy handel dla placu targowego, bo najmniej ludzi przychodzi ze względu na warunki atmosferyczne. No, ja nie wydolę, bo ja nie mogę obciążyć tego towaru dodatkową opłatą, bo klient mi powie, ja ślicznie panu dziękuję, bo ja ten sam towar w galerii mam taniej, a on tylko po to przychodzi na plac targowy, żeby ten sam towar, który ma ewentualnie gdzieś w innym sklepie, kupić na placu targowym taniej.
jak się kupuje na targu?
No wie pan co, jestem zaskoczona, bo kiedyś przyszło się tutaj na targ, no i było tego mnóstwo, jakiś wybór był. Teraz widzę pustki, no nie ma właściwie tu takiego wyboru i ludzi mało widzę, także jest różnica to co teraz, a to co było kiedyś.
Targowisko podupada?
Myślę, że tak, tak to wygląda mi. Zdziwiłam się bardzo. Dawno mnie tu nie było, ale widziałam to lepiej kiedyś.
Zadaszenie nie pomogło?
No na pewno nie. A widzę, że tu szykuje się jakiś protest, przeczytałam na 20, także jak tu będę, też zaprotestuję razem z nimi.
My jako administrator pobieramy opłaty związane z rezerwacją, z czynszami kiosków, z użytkowaniem wszelkiej infrastruktury na terenie targowiska zgodnie z przyjętym regulaminem. Jesteśmy tutaj zobligowani do stosowania wszelkich zapisów wynikających z umowy z Urzędem Miasta i tego się trzymiemy. No, ja uważam, że wszelkiego rodzaju mediacje musiałyby się tutaj odbywać no, głównie pomiędzy właścicielem targowiska, czyli Urzędem Miasta, a kupcami.
Poszczególni kupcy po prostu poprzez to, że nie osiągają pewnych obrotów, nie mogą sobie poradzić, ale nie jest to w naszej ocenie nagminne. Staramy się w jakiś sposób też pomagać w tych sytuacjach i próbować budować pewne takie programy, które rozwiązują problem związany z uiszczaniem tych długów, które kupcy na przykład przez dłuższy okres czasu nabędą poprzez niepłacenie czynszu. Natomiast my też ponosimy pewne koszty związane z utrzymaniem targowiska, z utrzymaniem ludzi, którzy obsługują to i również jesteśmy związani pewnymi umowami z miastem, z których odprowadzamy środki do miasta.
Czy opłaty na placu targowym są za wysokie?
Bardzo wysokie.
Ile pani płaci?
Proszę pana, 6,30 za metr. Miałam wystawione 3 metry, skasowane 3 metry. Za godzinę zaczęło lać, więc rozłożyłam sobie zadaszenie, żebym towaru sobie nie zniszczyła. Przyszli z urzędu, dodatkowo skasowali mi jeszcze 4 metry. Czyli zapłaciłam 44 zł i 10 groszy za 3 metry stania tutaj.
Pani zdaniem protest jest potrzebny?
Bardzo. I oni nas powinni szanować, a oni nas nie szanują, absolutnie. Oni się zachowują w stosunku do nas, jakbyśmy kradli ten towar, nie wiem, nikim byli dla nich.
Dlaczego protestujecie?
Ze względu na opłaty, które nas wykańczają, płacimy za powierzchnię, której nie zajmujemy, prawda? Bo proszę zobaczyć na ten namiot, który jest pusty. On nas tylko przed deszczem, przed słońcem, no, zabezpiecza, tak? No.
Gdzie indziej jest taniej?
Oj, bardzo. Bez porównania. Można jechać, zobaczyć, sprawdzić nasze opłaty, jak to wygląda. I mamy dużo większy metraż zajmujemy, a kolosalna różnica jest, dużo mniej płacimy niż tutaj.